Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W tej chwili znajduję się w Centrum Dowodzenia Bibliotekarzy. To oczywiście było tak troszeczkę na żarty, ale znajduję się w miejscu, w którym bibliotekarze wykonują mnóstwo różnych prac, które nie są stricte związane z obsługą czytelnika i z wypożyczaniem zbiorów. Tutaj przede wszystkim następuje zamawianie i opracowanie zbiorów. I tak teraz na szybciutko chciałabym Wam pokazać, co jest już przygotowane i już czeka na wypożyczenie, żeby trafiło do Państwa rąk. To jest cała, cała duża kupka, nawet trzy kubki książek, duże litery. Może tak pokażę, co jest już w tej chwili przygotowane. Na przykład taka pozycja bardzo ciekawa. Tutaj coś dla miłośniczek romansów. Tutaj bardzo poczytna Lisa Scottoline. Co my tutaj jeszcze mamy, proszę sobie zobaczyć. Cała seria Jodi Picoult. To są wszystko duże litery dla tych Państwa, którzy mają problemy z czytaniem, problemy ze wzrokiem, ale nie tylko. To nie są wszystkie pozycje z dużych liter, które czekają jeszcze na opracowania. Tutaj znajduje się jeszcze kolejna część całej klasyki, na przykład Grzesiuka Stanisława. I one jeszcze czekają na opracowanie. Natomiast teraz chciałabym z Państwem zrobić taki mały unboxing książek dla dzieci i młodzieży. Właśnie tę paczkę dopiero przed chwilą otworzyłam i sobie wspólnie zobaczymy, jakie propozycje tutaj czekają dla dzieci i młodzieży. I na przykład mamy cały zestaw edukacyjny Pierwsze słowa z serii Czytam sobie. Na pewno już wiele dzieci i, i, i rodziców bardzo dobrze zna tę serię. Mamy też pięknie ilustrowany atlas przygód zwierząt. Może zareprezentuję, jak to wygląda w środku. Pięknie ilustrowana, wspaniała pozycja. Co jeszcze mamy? A, jeszcze mamy kilka pozycji rekomendowaną przez całą Polskę Czyta Dzieciom. Iwony Czarkowskiej, Pan Kudłaty i Cztery Łapy. I z tego, co pamiętam, z tego zamówienia na pewno jeszcze inne są pozycje z tej, z tej serii. Proszę bardzo. Gucio na tropie zaginionej świnki morskiej. Tych pozycji jest tutaj bardzo dużo. Nie będę wszystkich tutaj akurat wyjmować i przedstawiać. Natomiast Y, Jeszcze chciałabym pokazać dla starszej młodzieży, to kolejna e, pozycja Marcina Szczygielskiego, Pomylony narzeczony. Marcina Szczygielskiego młodzież bardzo, bardzo lubi. No i jeszcze coś tutaj widzę dla fanów dinozaurów. Dinozaury kontra ludzie. Proszę bardzo, też piękno, pięknie ilustrowana pozycja dla najmłodszych. Dobrze, to, to ta paczuszka właśnie czeka już na opracowania, ale jeszcze chciałam Wam pokazać filmy dla dzieci i młodzieży, które również już częściowo są opracowane. Są to, są to filmy, które dostaliśmy od naszych czytelników, od naszych wspaniałych darczyńców, którzy bardzo często obdarowują nas swoimi pozycjami, przekazują nam swoje pozycje w darach. Te filmy to już taka klasyka, Happy Feet, Czerwony Kapturek, Artur i Mini, mini, Minimki, animowana wersja w osiemdziesiąt dni dookoła świata, no oczywiście, oczywiście Pipi, no i cała fajna klasyka platynowa polskiego kina. Wspaniałe pozycje. Tu bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim naszym darczyńcom. Natomiast jeszcze na koniec bardzo, bardzo, bardzo serdecznie chciałabym wszystkich Państwa zaprosić na nasze aktywności facebookowe, bo biblioteka, proszę Państwa, jest cały czas bardzo aktywna. Tam reprezentujemy i chcemy jakoś Państwa aktywnie poprosić o uczestnictwo. Tam, mam, tam mamy konkursy, mamy różne quizy, proponujemy też słuchowiska. Już wyszedł dzisiaj piąty odcinek, z tego co wiem, słuchowiska Alicja w Krainie Czasów Albeny Grabowskiej. No i tu muszę oczywiście podkreślić, że to jest słuchowisko, które jest nagrywane osobiście przez nas, pracowników. Oczywiście też zapraszam na kolejny odcinek Malina Cud Dziewczyna. Wczoraj wyszedł kolejny odcinek, w poniedziałek będzie następny. No i w tym momencie na dzień dzisiejszy zakończymy nasz, nasz taki vlog. No i Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam do odwiedzania naszego Facebooka. I tak na koniec, proszę Państwa, zostańcie w domu. Do zobaczenia.